Uwaga, chyba papież wyskoczył ze względu na to, że ludzie zaczęli krzyczeć. Mocno krzyczeć, co oznacza, że prawdopodobnie już jest w oknie. Ty, a może tu nie można iść? A gówno mnie to obchodzi.
Forza Roma.
Gość chyba nie wie, z kim rozmawia. Zamek Świętego Anioła. Czy wejdę do środka? Od razu wam mówię. Nie. Ja nie jestem stworzony do tego, żeby stać w kolejce o tej tutaj, żeby zobaczyć stare śćku. Nie ma, nie ma szans. Nie ma nawet najmniejszych szans na to, żebym tutaj poszedł. Ej, kupiłbym to mojej córce. Ale sprzedaje to któryś... Dobra, spróbuję u niego. How much? Roma. Ten. Oh, thank you. W dwa tysiące czternastym roku, w kwietniu, kiedy papież Jan Paweł drugi zostawał świętym, przyjechałem tutaj na zorganizowaną przeze mnie oraz e, naszą koleżankę Myszę e, pielgrzymkę autostopową. Dojechaliśmy wszyscy z Polski autostopem do Rzymu. Spaliśmy u takich, e, oni się nazwali Rycerze Kolumba. Nie wiem, co o nich myśleć. Mieliśmy za darmo u nich załatwiony nocleg na polu namiotowym tutaj w Rzymie za darmo. Jeszcze dostaliśmy nawet koszulkę, jakąś paczkę i tak dalej. Czy było to ugrupowanie katolickie, które było mocno, mocno religijne? Aż za mocno byli wręcz. I chodzi o to, że u nich wtedy spaliśmy i tutaj przyszliśmy nocą, żeby być na tym, na tej kanonizacji papieża. I sytuacja była taka, że doszło do walk. A dlaczego? Możecie zapytać, jeśli ktoś mnie teraz chce oczernić i powiedzieć, że to nieprawda, to mam kilku świadków, którzy byli wtedy i widzieli. Tutaj były sektory zrobione i w tych sektorach byli trzymani Polacy. Dlaczego? Dlatego, żeby Polacy nie zapełnili całego placu Świętego Piotra i nie, żeby nie było tylko polskich flag. Dlaczego? No głównie jest to spowodowane tym, że chcieli pokazać, że wszyscy są na y, kanonizacji papieża. Ja byłem po tej stronie gdzieś przy tych murach i doszło do sytuacji, że ja się stąd przebiłem tam i tam byłem z Polakami. I doszło do sytuacji, kiedy przyszli nas rozdzielać ogólnie policjanci włoscy. Dlaczego? Nie wiem. Ja zacząłem zarządzać, jako że mam umysł typowo strategiczny, jeśli chodzi o takie rzeczy i byłem świeżo po Majdanie, więc jakby nie było e, dwa miesiące tam, z czego oczywiście przeżyłem te walki, które, w których zginęło tam około sto osób, to wiedziałem mniej więcej, jak się rozegrać, tak dalej, tak dalej. Poza tym miałem troszeczkę zrytą psychę i mocno miałem e, podkrętkę na takie, e, takie rzeczy, więc wiadomo, E, zrobiłem to e, w sposób dobry, e, czyli sprawiliśmy, że były kobitki i tak dalej i my je ochranialiśmy sobą. I tak je obkręc... No, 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 no. Thank you. A czemu pan mnie pytał o powerbanka? Dobra, nieważne. No i sytuacja była taka, że myśmy je chronili i wtedy policjanci zobaczyli, aha, ten zarządza i na mnie pokazali. Wzięli mnie we czterech. Nigdy jakoś religijny nie byłem, ale to jest inna sprawa. Wzięli mnie za szmaty we czterech, nieśli za ręce i nogi. Ja im się wyrwałem na takiej, na takiej ścieżce, na której nie było ludzi i zacząłem klęczeć i krzyczeć, znaczy krzyczeć, modlić się, zdrowaś Mario, łaskiś pełna, wiecie, już udawałem, bo się oglądałem, co się działo pod krzyżem na placu krakowskim w Warszawie, po to, żeby było bardziej dramaturgicznie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy oni mnie przesadzili z pierwszego sektora tutaj do drugiego, a potem z tego dru- z drugiego sektora przebiegłem tam. I wiecie, co się na koniec stało? I wtedy przyszły do mnie dwie zakonnice i powiedziały, my chcemy, sta- my chcemy stać z panem, bo będziemy się czuły bezpieczne. I to był dla mnie największy komplement w moim życiu. Pozdrawiam serdecznie, było to dziewięć lat temu, kilka miesięcy przed wyruszeniem w pierwszą podróż. Widziałem wtedy, bo to rzeczywiście podczas kanonizacji, co możecie zobaczyć w, ta, w telewizji, widziałem wtedy dwóch papieży naraz, jak się na żywo, jak się przytulają. Teraz już jest to niemożliwe, chociaż że myślę, że Franciszek, kiedy mu zdrowie nie pozwoli, to znowu abdykuje, chyba tak się nazywa. Pójdzie na sta, stan spoczynku i tyle. Właśnie z Włoch przeniosłem się do Watykanu. Jesteśmy na placu Świętego Piotra. Zobaczcie, jakie to jest fenomenalne, że przyjechali tu ludzie z całego świata, którzy stamtąd, tam się zaczyna kolejka, widzicie? Ja wam pokażę. Stamtąd zaczyna się kolejka i idą tu, tu, tam, tam i tam jest dopiero ochrona. Na pewno musi im zależeć, tak? Przy okazji tego wszystkiego chcę wam pokazać, że tak jak w Aniołach i Demonach było pokazane, tak rzeczywiście są te tablice. Wiecie, że ja myślałem, bo dopiero teraz się skupiłem na tym wszystkim. Ja naprawdę byłem przekonany, że to wszystko to jest ściema w tym filmie, ale okazuje się, że to była prawda. Jak byłem tu pierwszy raz, jak byłem tu drugi raz, tak za trzecim razem odczucia mam podobne. Ten plac nie jest za duży. Jakbym miał porównać, to wygląda tu troszeczkę jak pod sceną na Woodstocku. Czy nie, żebym porównywał, tylko chodzi mi o to, że ile ludzi się zmieści. Mniej więcej tyle. Nie jest to za duże. Zwiedziliśmy dzisiaj dwa kraje. Roma i Watykano. Dolce Gabbana i nie wiadomo, Benito Mussolini.
Nie wiedziałem, że wam to będę mówił w Watykanie, ale tak wyjdzie. Słuchajcie, pomodliłem się o moją żonę, o moją córkę i o małe Bobo, które jest w mojej żonie. Prawdopodobnie ma teraz, jak to oglądacie, coś około dwunastego tygodnia, więc trzy miesiące. Jeszcze nie wiem, czy chłopczyk, czy dziewczynka. Wiadomo, że jak mam córkę, to gdzieś tam podpowiada mi w duchu serce. Fajnie by było mieć teraz chłopca, ale tu nie w tej intencji jestem. Jestem w intencji tego, żeby był zdrowy lub żeby była zdrowa, żeby była szczęśliwa lub był szczęśliwy, żeby było dobrze. E, tak, Dawid Fazowski, czyli wasz Faza, jest ojcem już po raz drugi. E, jeśli chcecie wiedzieć, była taka sytuacja, duża część z was wie, że pojechałem do Indii. Pojechałem do Indii i po kilku dniach, bo ja nie wiedziałem, chociaż starałem się, <laughs> żebyśmy mieli dziecko, że tak to nazwę, e, ale e, nie wiedziałem, że jest w ciąży. Oczywiście moja żona chciała mi w niespodziance to powiedzieć w momencie, kiedy e, wrócimy, znaczy wrócę z zagranicy. No, ale złożyła się sprawa w taki sposób, że e, no, była u lekarza i doszło do sytuacji, w której nie mogła dźwigać Lilusi małej, a ona ma trzynaście miesięcy i nie rozumie, że nie może czegoś. No i wróciłem wcześniej, wróciłem wcześniej, żeby pomóc żonie, bo rodzina jest najważniejsza, bo dzieci są najważniejsze. I wróciłem od razu z Indii, trwało to pięćdziesiąt godzin w ogóle powrót. W międzyczasie się okazało, że sporo materiału jest bez głosu, bo mój mikrofon się od razu po kupnie zepsuł, ale to jest nieważne. E, wróciłem i okazało się, że jest tam coś materiału, ale za mało, żeby w ogóle to dodawać i żeby was nie wkurzać, to e, po prostu zamiast to dodać, to zostawimy to na inny raz, kiedy będę w Indiach, to można wtedy to pokazać. I stąd jest ta seria, a nie z Indii. Moje małe Bobo jest dla mnie najważniejsze i moja żona, moja córka, więc tyle. Tutaj jesteśmy na granicy, tutaj jesteśmy oczywiście we Włoszech, tutaj już jest Watykan. Yy, po czym to można rozpoznać? Po mężczyznach, którzy stoją przede mną, jest to Gwardia Szwajcarska. Yy, żeby oczywiście należeć do Gwardii Szwajcarskiej, musisz być Szwajcarem. <laughs> Bardzo proste. Yy, faktem jest to, że Gwardia Szwajcarska to jest osobista oczywiście ochrona papieża i powiedzmy tam ogólnie tego Watykanu. Polegają na ochronie również policji, karabinierów oraz wojska włoskiego, bo takie mają, że tak powiem, sojusz. Ogólnie Watykan jako państwo ma około ośmiuset y, mieszkańców, nie? Takich, co są zameldowani, o tak to nazwijmy. Y, No to to jest mało, no ogólnie to jest tyle co Zwardoń. Gdyby ktoś wziął po prostu e, niezłą grupę jakąś kibolską, to mógłby wziąć i po prostu wjechać i rozjechać i, i wbić się do, powiedzmy, no nie wiem, do archiwów watykańskich, chociaż to akurat byłoby fajne. Naprawdę cieszyłbym się, gdyby ktoś wbił na siłę do e, watykańskich e, archiwów i byśmy się coś dowiedzieli. Rzym jest jednym z nielicznych miejsc na świecie, które mogę nazwać jako fajne i warte e, zobaczenia. Myślę, że z takich miast, które jeszcze zobaczymy, będzie Paryż, myślę, że Berlin i tak dalej, i tak dalej, bo jeszcze nie byłem. A teraz zobaczę, czy są... Szukam jeszcze z naszym papieżem, ale nie widzę. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dobra. Ja idę na mszę ze względu na to, że msza jest organizowana ze względu na Wszystkich Świętych. Jest na dwunastą, jest przed jedenastą. E, najpierw sobie jeszcze zjem, tak dalej. I wtedy mogę się tam wybrać. Poczułem głód, ale zobaczyłem miejsce o napisie pizza, pasta, kebab. I to będzie na pewno dobre miejsce, żeby zjeść. Pierwszą rzecz, którą sprawdzamy, to są ceny. And very rapido.
Very rapido, sì.
Yes?
What do you like?
Kebab is rapido?
Kebab rapido. Which one you like?
Uh, the big.
Piadina, okay?
This?
Okay.
Okay. Chciałbym wam coś opowiedzieć o tym niby kebabie, ale to jest gówno. Nie można tak na jedzenie, ale jakby dostał to jakiś Arab, to by się wysadził, naprawdę. Ja jestem znawcą kebabów, mogę o nich wszystko powiedzieć. Po pierwsze, to nie był kebab, tylko shawarma, ale w Polsce też się używa tego chujowego nazewnictwa. I wyszedłem głodny, no to było takie małe, że to by moja córka mogła zjeść na pół. Jezus Maria. Masakra, wkurwiłem się. Mamy jedenastą siedem, o dwunastej jest msza. Oczywiście, którą poprowadzi sam Papa Francesco. No, jest pięćdziesiąt minut przed mszą, a tu ludzi mało. Kolejka na cztery minuty. Powiem wam, jestem... Hello, hello. Jestem mile zaskoczony. Fajnie, ale powiem wam, że na przykład, żeby dostać się chociażby na kanonizację naszego papieża, to trzeba było, moi drodzy, trzeba było stać już dzień wcześniej, a dokładnie noc wcześniej, żeby w ogóle w tym uczestniczyć. Co ja teraz będę robił? Nie wiem. Chyba będę stał przy barierkach.
O, o, o. Mam honorowe miejsce. Dobra. Cyk. I to tu. Chętnych to jest tak średnio i powiem wam, e, dosyć jest to zastanawiające. Myślę, że też spowodowane to może być tym, że papież Franciszek w jakimś sensie, przynajmniej P R-owo, jest uznawany za ruską onucę, co może i nie jest prawdą, on po prostu patrzy w sposób taki kościelny, że wiecie, że, że każdego życia szkoda, że szkoda ukraińskiego, jak również ruskiego. Dla nas naturalnym jest, że czym więcej Rosjan jest w ziemi, tym lepiej. Oczywiście mówimy o żołnierzach, no bo samych takich cywilów to tam już bez przesady. Jest po prostu, e, ma słaby P R, ma ciągotki komunistyczne, podejście dosyć kiepskie. E, no nie jest ze świata zachodu, jest to widoczne gołym okiem, że po prostu jest człowiekiem, który, powiem tak, ja go nie lubię. Osobiście powiem, nie lubię go. Ale szanuję, bo jest głową kościoła, do którego należę. Tak samo mam średnie podejście do prezydenta, ale szanuję go, bo jest moim prezydentem, bez względu na to, czy tego chcę, czy nie. Jest głową Rzeczpospolitej Polskiej. I należy mu się szacunek, po prostu. A być może za dwa lata, jak będzie odchodził, to wszyscy będą płakać. Chociaż wątpię, ale tego bym sobie życzył. No bo ogólnie w najbliższych dwóch latach się okazało, że Andrew, a w skrócie Duduś, yy, może mieć coś do gadania, że nie tylko długopis, albo że mu się wyczerpał długopis na przykład. <laughs> Wieczne pióro. No, nie będę już więcej gadał, prawda jest taka, że zobaczymy. Zarąbałem krzesełko, inni zrobili podobnie. Co będzie jakiś ksiądz siedział, on całe życie siedzi. Ja se siadłem przy barierce i będę czekał. Nie oddam tego miejsca. No. Słuchajcie, ja zrezygnowałem nie dlatego, że jestem złym człowiekiem, tylko dlatego, że papież nie będzie tu prowadził nie wiadomo jakiej mszy, tylko modlitwę. Jakiś, coś w stylu Anioł Pański, czy coś w tym stylu. I na czym to polega? Że on będzie w oknie, ale zauważyłem, że tłumy, powtarzam, tłumy e, idą do bazyliki, czy ogólnie do tego budynku. <laughs> Ja pierdzielę. No i chodzi o to, że nie ma kolejki. Wczoraj to wam pokazywałem kolejkę, to no bo właśnie tutaj. A teraz tej kolejki nie ma, więc uznałem, że wykorzystując sytuację, pójdę, obejrzę i, i wtedy pójdę na modlitwę. Chyba się wejść da. No powiem wam, te kolumny to są porządne. Dobra, jesteśmy w Watykanie w środku. Idę wam pokazać słynny posąg. Ja już go kiedyś widziałem. Słynny posąg Michała Anioła, który zrobił, ale się ktoś zjebał.
Ktoś się nie bał. Masakra. Grób Jana Pawła drugiego. Byłem pomodlić się i no łza w oczach się pojawiła. Wiecie o tym, macie, wiecie pewnie, ale muszę was uświadomić, że jesteśmy trochę starzy, bo wiecie, że są ludzie, którzy wchodzą w dorosłość i kurde urodzili się w czasach, kiedy już go nie było. To znaczy, że to już minęło osiemnaście lat. Makabra. Z ciekawostek mogę wam pokazać. Niektórzy papieże są odsłonięci, nasz jeszcze nie. Ale na przykład tutaj jest odsłonięty. Znaczy to jest chyba jakaś imitacja mumii. No ale jest. To są jakieś posągi. Ale powiem wam, że ręka jest chyba prawdziwa. Więc to jest najprawdopodobniej prawdziwe ciało, tylko no oczywiście na twarz nałożona jest maska. I teraz musimy sobie zadać pytanie, kiedy nasz papież w taki sposób zostanie odsłonięty. Wydaje mi się, że długo to się nie wydarzy, chociażby dlatego, że zbyt wielu ludzi jeszcze pamięta naszego papieża i uważam, że dużo osób ograniczonych umysłowo między innymi może e, czuć się zniesmaczonych, obrażonych lub coś w tym stylu, więc zamiast oczywiście zrobić już tak, to tego nie zrobią na razie. Może jest jakaś zwyczaj, że dopiero tak się robi po dwustu latach, albo po akurat stu, nie wiem. Uwaga, chyba papież wyskoczył ze względu na to, że ludzie zaczęli krzyczeć, mocno krzyczeć, co oznacza, że prawdopodobnie już jest w oknie. Ale pewności nie ma. Lecę zobaczyć. Przynajmniej, no nie wiem, cieszyli się, cieszyli się. Uuu, policja kazała oddać krzesła. I co, wy się poddaliście? Przeszedł i tyle, no. Nie przejmujcie się. Jakby to powiedział człowiek w języku farsi, policja koszkesz. No. He, przyszedł policjant i kazał dać i on mi mówi, że ja mam wziąć krzesło i dać tu. Ja mówię, czemu? Ja go nie wyciągnąłem, więc go nie dam z powrotem. Mam go wziąć i dać tu. Ale ja mówię, że nie, bo ja tego nie zrobiłem. A on mówi, dlaczego mam to zrobić? Bo jestem policjantem. Mówię, no ale ja tego nie zrobiłem. Masz kamery, to se zobacz. Widział, że powiedziałem nie i chuj, bo on będzie musiał to zrobić. On będzie musiał to włożyć. A ja nie jestem. Ty! Tam będzie papież. O mój Boże, zmie- yy, pomyliłem okna. Pomyliłem okna. No. I w sumie tyle. O, tu mam dobry widok.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno e buona festa. Il cui punto di partenza è lo stesso dono che abbiamo ricevuto noi, il battesimo.
I ja nie wiem, jak tu powiedzieć, okej. Jak ja się mam stąd wydostać?
Anzi, se ci pensiamo, sicuramente ne abbiamo incontrato qualche persona giusta,
Perdony. Ogólnie pamiętajcie jedną rzecz. Jeśli nie umiecie się wydostać, to zawsze możecie krzyknąć słowo na A.
qualche persona che vive la vita cristiana sul serio.
I... Sorry, sorry, sorry.
A me piace chiamare i santi della porta accanto, che hanno
Perdon.
per una vita felice.
I go out. One second.
È proprio che siamo felici perché vuol dire che qualcuno ci vuole bene.
No? Okej. Kurwa.
Il dono della santità ci fa felice perché Dio ci vuole bene.
I podczas... Podczas przemówienia papieża oczywiście musiałem klnąć, pokłócić się z ludźmi i nie wiadomo co jeszcze.
Ma ogni dono però va accolto e porta con sé la responsabilità di una risposta.
Ej, to jest lepiej. Po co ci ludzie byli blisko?
È un invito a impegnarsi perché non vada sprecato.
Oczywiście doszło do kłótni, głównie ze względu na to, że chciałem przejść przez barierki, bo nie umiałem się stamtąd wydostać.
La santità è un cammino, è un dono. Allora possiamo chiederci, mi ricordo di aver ricevuto il dono dello Spirito Santo
Za dużo się tam działo. No ale oczywiście facet nie chciał się przesunąć, żebym sobie tylko wyszedł i poszedł.
che mi chiama alla santità e mi aiuta ad arrivarci?
I no i co, no.
Io ringrazio lo Spirito Santo per questo, per il dono della santità.
Tylko szmyrnąłem butem wychodząc, chuj, że go obrudziłem, mam to gdzieś.
Sento vicini i santi, parlo con loro, mi rivolgo a loro, conosco la storia di alcuni di essi.
Boże, czemu jak nie dość, że w Watykanie, to jeszcze podczas przemówienia papieża. Ogólnie powiem wam tak, jak ktoś na przykład jest chamem i w taki sposób się zachowuje, możesz zawsze krzyknąć Allah Akbar.
Ci fa bene conoscere le vite dei santi e lasciarsi muovere dai loro esempi. E ci fa tanto bene rivolgerci a loro nella preghiera.
Wtedy na przykład dojdzie do sytuacji, w której po prostu wszyscy spanikują, a ty będziesz miał przejście.
Maria, Regina di tutti i santi, ci faccia sentire
Czy tak wolno? Chyba nie. Zauważyłem, że bardzo dużo policjantów włoskich jest karłami takimi jak ja, są mojego wzrostu i właśnie zastanawiam mnie, czy ze względu na to, że nie mają żadnego poważania wśród kobiet, no bo wiadomo, nie mają metr osiemdziesiąt, to poszli do policji, żeby chociaż trochę tego poważania zdobyć, czy po prostu są tak zakompleksionymi chujami, że po prostu stwierdzają, że będą niszczyć ludziom życie za to, że im się w życiu nie udało. Z moim wzrostem człowiekowi jest ciężko. Ja musiałem grubo zabajerzyć, żeby mieć tak piękną i cudowną żonę, ale to nie było takie proste. Faktem jest, że e, no fakt jest taki, że no mając metr siedemdziesiąt jeden, to wiesz, co najwyżej możesz, no, co ja będę gadał. Prawda jest taka, że mądre kobiety nie patrzą na takie rzeczy, tylko patrzą, żeby był tylko i wyłącznie jej wzrost albo wyższy, minimalnie. No, ja tak gadam, bo oczywiście chodzi o mnie, nie? Ale tak serio, serio, wkurzyłem się. Nie będzie mi jakiś pies, przepraszam, policjant włoski wmawiał, Że ja mam wynosić krzesła, których nie odniosłem. Siadłem sobie, bo byłem zmęczony. I tyle. Ogólnie byłem tam z ciekawości, żeby zobaczyć, czy na przykład papież, ale okazało się, że nie znam włoskiego. To raczej jest logiczne, ale ogólnie no nie znam, więc nie ogarnąłem. A chciałem wiedzieć, czy na przykład papież nie będzie się modlił za Palestyńczyków zamordowanych przez terrorystów, czy też innych tym podobnych. No bo przecież jak wszyscy się modlą za Izraelczyków, to dlaczego nie możemy się modlić za Palestyńczyków, jak to są takie same ofiary, jak ta druga strona? No właśnie. Nie wiem, pewnie jeśli coś takiego powiedział, to zaraz wejdę na Oneta i, nap- i będzie napisane: skandal, papież powiedział coś tam. No i właśnie teraz ktoś powie, no wymagasz, żeby nie chwalił, znaczy żeby nie żałował Rosjan, ale chcesz, żeby żałował, żałował Palestyńczyków. No właśnie taka jest rola papieża, że on nie patrzy na to, kto jest z jakiego kraju, tylko dla niego ludzkie życie to ludzkie życie. Po prostu to jest logiczne. I taka jest prawda. Właśnie mnie Ruski mijał po mordzie, to widziałem, że to takie okropne. Ja nie jestem papieżem, dlatego gardzę i zawsze gardziłem. No to niezły jest ten samolocik.